Take kwiŏtki to ôczywiście mlycze. Czy to wōniŏ? No, jednym wōniŏ, inkszym niy. Jedni robiōm z tego take nalywki. Urywajōm ino te kwiŏtki, moczōm to z cukrym, no i tam potym majōm swōj knif na to. Ale niykerzy na mlyczach grajōm. Bierze sie taki sztyngel, czyli łodyga. Ja? Jak fto je mōndrzejszy, to sie może wziōńć nawet dwa i grać na dwōch. Jak sōm rōżnyj dugości, to bydzie dwudźwiynk. Niy ma tak lekko, bo to trza mieć te sztyngle dość rube. Ale jeszcze niykerzy grajōm na liściach. Ô, wejrzyjcie. Liść. Bierze sie go, urywŏ. Dŏwŏ sie miyndzy rynce, tak. No, mono filharmōnijŏ to niy ma, ale sprōbuja jeszcze z tego. Z tego sztyngla rubszego. Jeszcze rŏz zagrōm. Mono sie terŏzki udŏ. Ô, gdyby kibice tak ino trōmbili na meczach, to by było tam mnij nerwowo.